Witamy kolejny dzień, no tym razem pedałowania nie będzie, no bo ten pasek się zerwał, a sprawy mają się tak. Wstaję, pakuję się, idę do miasta, szukam jakiegoś sklepu rowerowego, na który będę mógł zamówić pasek. Może coś się uda przyspieszyć. Widziałem, że jest tutaj taki gościu w internecie, który ma sklep rowerowy i który też tak podróżuje rowerem od 86 roku, więc może pomoże. Ogólnie jest trochę lipa, bo jakbym miał napęd na łańcuch, to po prostu bym założył nowy łańcuch i pojechał dalej. A że mam pasek, a to jest dość nietypowe rozwiązanie, no to będę musiał to zamówić, no i najlepiej na jakiś sklep rowerowy. Dostawa od 2 do 5 dni, koszt około 600 zł. No i co? Muszę znaleźć jeszcze jakieś źródło prądu, Wi-Fi. W ogóle zaloguję się na jakiejś grupie na Facebooku, poszukam może tutaj jakichś Polaków, zaloguję się też na Warm Shower i na Couchsurfingu. No i co, nie zostaje mi nic, tylko działać i czekać. Zobaczymy, co będzie. Sprawy mają się tak. W miasteczku, w którym byłem, nikt nie potrafił mi pomóc, ale znalazłem stronę internetową, na której były takie paski i co się okazało, mają sieć sklepów rozsianych po całej Danii. I znalazłem jeden z ich sklepów oddalony o 20 km, więc wsiadłem w pociąg i przyjechałem tutaj pociągiem do tego miasteczka. I pan, który pracuje w tym sklepie, zamówił mi taki pasek, ale dopiero będzie dostępny we wtorek. Także do tego czasu muszę coś ze sobą zrobić. Mam ograniczony internet, więc chyba zaraz pójdę do McDonalda, naściągam sobie filmów i będę oglądał filmy. Nie ma tego złego, bo jestem w poczekalni, mam prąd, jest w miarę ciepło. No co, no chyba będę musiał przeczekać do tego czasu, no bo innej opcji nie mam. No na pewno nie zrezygnuję z tego powodu, że pasek pękł. W ogóle jest lipa, bo te paski mają gwarancję na 10 tysięcy kilometrów, a ja robiłem pełny serwis roweru przed wyjazdem, więc nie powinno nic się stać. Nie wiem, więc czemu ten pasek pękł po 3000. Może po prostu pech. Tak czy inaczej będę czekał. Nie ma tego złego. Wyregulowałem sobie wszystkie rzeczy w rowerze, wyczyściłem miejsca, w których był syf. Ogólnie mam fajne miejsce, mam drewno, mam wiatę, mam bieżącą wodę.
Ławeczki. W ogóle zrobiłem sobie dzisiaj obiad. Rozpaliłem tutaj sobie ognisko. Ugotowałem sobie ziemniaczki, zrobiłem kotlety, sałatkę. I w ogóle nie pamiętam, kiedy miałem ostatnio więcej niż 3 dni wolno od roweru. Więc myślę, że będę miał bardzo lekko nogę, kiedy zacznę z powrotem jechać. A dzisiaj tutaj cały dzień spędzam sobie na łonie natury. Jutro pojadę do miasta. A dzisiaj już nie śpię. Mam przed sobą 2 km pchania roweru na stację. Potem 2 przystanki, żeby dostać się do miasta. No i co? Chyba pójdę na jakieś śniadanie, na internet do McDonalda, podładuję sprzęty na fulla, zrobię zakupy. Chyba pozwiedzam to miasteczko, no i wieczorem wrócę w to samo miejsce. No i mam nadzieję, że już jutro, najpóźniej po południu, będę pedałował, bo już mnie energia rozpiera. Godzina 10, ja dopiero od godziny nie śpię. Wstałem dzisiaj o 9, miałem wczoraj także towarzystwo. Miałem tutaj młodą Niemkę, siedzieliśmy, chyba gadaliśmy do pierwszej w nocy. Ona się zebrała, dopiero pojechała, a ja z tych nudów porąbałem już sobie drewno, rozpaliłem ognisko i smażę sobie steka. Zrobiłem sobie też sałatkę. Piję jakiegoś, nie wiem, ichniejszego energetyka, kupiłem na spróbowanie. No i co? Zjem śniadanko i będę ruszał do miasta. I jak nie dostanę wiadomości do godziny 13, to chyba się przejdę do tego sklepu, zapytam się co i jak. Ale tak czy inaczej mam nadzieję, że zanim tam dojadę, to już ten gościu się odezwie. I mam nadzieję, że już dzisiaj ruszę w trasę. Bo już mi naprawdę się nie chce tutaj już siedzieć. Właśnie dostałem info ze sklepu rowerowego, że mój pasek już dotarł. Będę go miał za pół godziny, potem się będę męczył z jego zakładaniem, bo będę musiał porozkręcać rower. No bo niestety tak wygląda ten system, trzeba to wszystko porozkręcać. I powiem wam, że nogi mnie bardziej bolą od tego chodzenia niż od jazdy na rowerze, bo nawet czasami do sklepu po bułki to jeżdżę rowerem, nie? Także mięśnie się odzwyczaiły. A pomyśleć, że kiedyś byłem biegaczem, nie? Ja tu mam takie szczęście, że ja pierdzielę. Z tyłu naprawiłem już koło, mam pasek, ale tutaj rozciąłem koło. I jest taka dziura tutaj, Jak napompuję koło, to dętka wychodzi przez tą dziurę. Spróbuję jeszcze załatać tą oponę od środka, może coś pomoże. Jak nie, no to kurde będę musiał kupić nową oponę. Sprawy mają się tak. Mam pasek założony, mogę jechać. Opona została załatana, nie wygląda to jakoś najlepiej, ale póki co dętka nie wystaje, łatka działa. Jeżeli coś się będzie psuło, no to wtedy będę musiał niestety kupić nową oponę. Prawdopodobnie nie byłaby to ta opona, którą aktualnie posiadam, bo to też jest taka nietypowa opona, ale oponę zawsze mogę dostać w każdym sklepie od ręki. Kolejna rzecz, co jest już dosyć późno, zrobię jakieś zakupy, będę musiał poczekać na pociąg i będę musiał wrócić do miejsca, w którym zboczyłem z trasy, żebym miał ciągłość. I prawdopodobnie dzisiaj już dużo nie ujadę, ale zawsze coś tam nakręcę, także jestem happy. Tylko jeszcze będę musiał znaleźć jakieś ciche miejsce, żeby dobrze ustawić pasek. Przysięgam, że już nigdy nie przyjadę do tego miasta. To miasto jest przeklęte. Kurde! Dobra jest, ludzie, jest sukces. Przejechałem już 2 kilometry. Jeszcze nic się nie wydarzyło. Wszystko działa na razie jak należy. Nie pada, nie wieje w twarz, nie ma błota, jest sucho, jest w miarę fajna pogoda. Jest energia. Tylko za chwilę jeszcze ustanę na takim kempingu. Coś zjem, bo od śniadania nic nie jadłem, jestem mega głodny. Ustawię sobie odpowiednio ten pasek, bo w mieście było bardzo głośno i nic nie było słychać. A to trzeba zrobić przez taką specjalną aplikację. No i w końcu będę mógł jechać dalej. Hurra! Dobra jest, wszystko jest ustawione tak jak się należy. Rower działa, czyli mogę jechać dalej. Może to się wyda śmieszne, ale wkręciła mi się taka akcja, że co 2 kilometry schodzę z roweru i sprawdzam, czy pasek jest dobrze napięty, czy koło jest prosto, czy śrubki podokręcane. Na szczęście wszystko jest ok, ale przez tą awarię jakoś tak mi weszło to w głowę, nie, że muszę to sprawdzić, czy wszystko jest na tip-top.
Na szczęście wszystko działa. Już dzisiaj nie schodzę z roweru. Jadę, aż się ściemni. Ja! Czy po tej Szwecji mam taką akcję, że zapominam patrzeć na mapę, bo tam było tak. Za 50 km skręć w prawo. A tutaj co chwilę są jakieś zakręty. Ale jest fajnie, na razie mi się podoba. Dzisiaj już mogę to powiedzieć. Witamy kolejny piękny rowerowy poranek. Dzisiaj się już obudziłem o godzinie 5 i nie mogłem usnąć. Przewalałem się z boku na bok, byłem jakiś taki nabuzowany. I gdy tylko zaczęło świtać, wstałem, spakowałem się i jestem już gotowy do jazdy. Także ruszam, póki co bez śniadania, bo jeszcze nie jestem głodny. Myślę, że zjem gdzieś dopiero za jakieś 20 km, jak znajdę jakieś fajne miejsce. No a tak to ogień. Aż sam się sobie dziwię, że tak wcześnie wstałem. Bo ja jestem z tych, co jednak lubię sobie pospać. Fajnie by było, jakbym przez kolejne dni w ogóle tak wcześnie wstawał, tak żebym miał dłużej dnia.
Godzina 10, ja już mam 37 km w nogach i dopiero będę jadł śniadanie. I co? Póki co jedzie się bardzo dobrze, jest dużo polnych dróg, dużo singli. No na nowym pasku, dobrze napiętym, jedzie się naprawdę spoko. W ogóle to myślę, żeby wysłać parę rzeczy do domu, których zbytnio nie używam, żeby mieć trochę lżejszy rower. Najwyżej będę robił częściej pranie, ale jeszcze to muszę przemyśleć. Pewnie będę tego później żałował, ale zdecydowałem się, że wysyłam trochę rzeczy do domu. Między innymi zdjąłem tu sakwę, poprzekładałem rzeczy tutaj, tutaj. Tu włożyłem klucze i inne rzeczy. I wyrzucam też trochę ciuchów. Będę miał trochę lżejszy rower, no ale będę musiał częściej prać. Trudno. Dotarłem do miasta, dzisiaj zrobiłem na to chwilę 80 km i właśnie skończyłem etap 14, będę zaczynał etap 15, który liczy 259 km. Jak go ukończę, to już będę miał około 60 km do Niemiec. I w ogóle jak komuś się wydaje, że jeżeli jest płasko, to że jest łatwiej, to nie jest to tak do końca, bynajmniej ja tak nie mam. Bo jak są górki, to faktycznie trzeba na tą górkę podjechać, trochę się zmęczyć, ale potem jest z górki. A jak jest płasko, to trzeba cały czas pedałować, cały czas trzeba mielić tymi pedałami. Nie ma chwili odpoczynku. A ja co? Robię zakupy, może coś zjem, nawodnię się i będę jechał dalej. Droga ta Dania, że ja pierdzielę. Kupiłem dosłownie parę produktów i wydałem ponad 60 zł. Nic specjalnego. Jeszcze chyba w droższym kraju niż ten to nie byłem.
Muszę powiedzieć, że to był dzisiaj dosyć ciężki dzień, ale cel, który sobie założyłem, został osiągnięty. Postanowiłem, że zamówię sobie jedzenie z bufetu z Too Good To Go, tylko muszę poczekać 50 minut na odbiór. A z tego miejsca jeszcze mam 4,6 km do miejsca, w którym będę spał, także myślę, że koło godziny 10 w nocy będę na miejscu. Europa Divide, witamy kolejny piękny poranek. Dzisiaj spałem w środku lasu, w takim miejscu, specjalnie do tego przeznaczonym. Tak to wygląda w środku. Dużo jest tutaj takich miejsc, jak już mówiłem. W ogóle coś tutaj podchodziło dzisiaj w nocy, coś skrobało, coś tam, kurczę, się ocierało te drzewa. Myślę, że to jacyś roślinożercy, co nie zmienia faktu, że budziło mnie w nocy, ale było bardzo miło i sympatycznie. Było dosyć ciepło i w ogóle jest temperatura całkiem inna niż w Szwecji, bo wstałem rano i miałem 15 stopni, także jest fajnie. 10, a ja jeszcze nie zrobiłem praktycznie żadnego kilometra. Wczoraj już miałem ich prawie 30, a dzisiaj jakoś nie chce mi się jechać, trochę mam lenia, ale piję kawę, nie? Więc zaraz się ruszę. No i co? I będę cisnął aż do wieczora. Dzisiejszy profil trasy wygląda tak, że pierwsza część będzie pod górkę. Nie jakoś dużo, bo tutaj są małe przewyższenia, ale potem już kolejna połowa aż do samych Niemiec praktycznie będzie w dół. Wygląda to tak.
Ale fajne miejsce znalazłem po drodze. Chyba przygotowuję się na Halloween. Sporo tu tego, naprawdę wygląda fajnie. Godzina 14. Od momentu, kiedy wypiłem kawę, czyli od godziny 10 jechałem ciągiem. Zrobiłem 61 km, no i muszę zdementować to, że Dania jest płaska. Może jest, ale nie na odcinku, którym jadę, bo dzisiejszego dnia zrobiłem 535 przewyższeń na tych 61 km, więc no płasko nie jest, trzeba się nakręcić. A dzisiaj trasa to przeważnie asfalt, no i przeważnie pod wiatr. Ale jakoś się jedzie, jest dosyć, dosyć ciekawie. Nie ma nudy. Proszę Państwa, chciałem się podzielić z Wami jedną informacją. Właśnie tutaj, w miejscowości Jelling, pykło mi 20 tysięcy kilometrów na rowerze w tym roku i zrobię wszystko, żeby pobić rekord z poprzedniego roku. Czyli będę musiał kręcić więcej niż 26 870 kilometrów.